Usiądź na ławce skośnej w dół, wsadzając nogi w podpory zabezpieczające. Podczas siadania trzymasz w dłoniach hantle, które następnie spoczywać powinny na twoich udach lub podporach zabezpieczających nogi. Przy przenoszeniu hantli możesz też użyć pomocy drugiej osoby. Kładąc się na plecach unieść hantle w kierunku barka, następnie do góry prostując łokcie. Nadgarstki powinny być w uchwycie neutralnym. Pamiętaj, hantle powinny być pod pełną kontrolą ramion. To jest twoja pozycja startowa. Na wdechu, używając mięśni klatki piersiowej, powoli opuść hantle ruchem w pełni okrągłym, lekko uginając łokcie. Ramiona opuszczamy do pełnego rozciągnięcia mięśni klatki piersiowej. W dolnej fazie tego ruchu przedramię z ramieniem powinno tworzyć kąt otwarty. Na wydechu, spinając mięśnie klatki piersiowej, powracasz do pozycji startowej. Ćwiczenie wykonujesz do wybranej ilości powtórzeń.